Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na przedostatniej debacie w ramach naszej energicznej, dynamicznej kampanii wyborczej. Dziś będziemy mówić o edukacji, będziemy mówić zarówno o oświacie, o szkolnictwie, jak i o nauce i szkolnictwie wyższym. I będą w tej debacie uczestniczyć wybitni znawcy przedmiotu. Ja się przedstawię, Ryszard Terlecki, jestem historykiem z Krakowa. Obok mnie profesor Ryszard Legutko, europoseł, minister edukacji w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, filozof, publicysta, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Obok profesor Andrzej Waśko, profesor Instytutu Kulturoznawstwa Ignatianum i Wydziału Filologicznego, Wydziału Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, publicysta, wiceprezes Towarzystwa Nauczycieli Szkół Polskich. I wreszcie trzeci z uczestników naszej dyskusji, profesor Jerzy Żyżyński z Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego, kierownik Zakładu Gospodarki Publicznej, autor wydanej w zeszłym roku książki Budżet i polityka podatkowa, członek Krajowej Sekcji Nauki Solidarności. Polska będzie silnym państwem albo nie będzie jej wcale, powiedział Jarosław Kaczyński na jednym z spotkań wyborczych. Polska, aby była silnym państwem, musi mieć konkurencyjną i znakomicie zorganizowaną edukację. Ten system edukacyjny musi zapewnić państwu polityczną, ekonomiczną, a przede wszystkim intelektualną elitę, która nie tylko będzie państwem zarządzać, ale będzie również przekonana o jego trwałości, będzie zakorzeniona w jego tradycji i będzie rozumiała sens odrębności tego państwa. Jednym z elementów programu PiS-u Był postulat stworzenia strategii edukacji narodowej, programu, który prezentowałby system edukacyjny nowoczesnego państwa i obejmowałby zarówno dziedzictwo kultury, jak i plany konsekwentnej modernizacji. Chciałbym, żebyśmy zaczęli naszą debatę od właśnie tego programu, o tej strategii narodowej edukacji. Panie profesorze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa. Proszę Państwa, no, edukacja jest sprawą kluczową dla każdego społeczeństwa. To wszyscy wiemy. To jest sprawa kluczowa, zwłaszcza w społeczeństwie nowoczesnym. I wszyscy także wiemy, że z polską edukacją nie jest dobrze, że cierpi ona na zapaść i przechodzi przez kryzys, który jest kryzysem długotrwałym. Trzeba pamiętać również, że edukacja w całym świecie zachodnim jest w trudnej sytuacji. Kiedy będziemy czytać dyskusje wokół oświaty, jakie toczą się w innych krajach europejskich, to właściwie ton jest taki sam, że wszyscy narzekają, że coś źle, coś złego dzieje się ze szkołami, to na każdym poziomie kształcenia. Jak się do tego zabrać? No, przede wszystkim, ponieważ ten kryzys jest powszechny w dzisiejszym świecie, w świecie zachodnim, w Europie również, w związku z tym odpada ten rodzaj myślenia o edukacji, który jest u nas bardzo rozpowszechniony, a mianowicie taki, że wystarczy zaadoptować jakieś, przejąć jakieś rozwiązania, które są we Francji, w Anglii, we Włoszech, w innym kraju i przenieść je do nas i wtedy będzie wszystko w porządku. A najlepiej przenieść rozwiązania z Ameryki. Amerykanizacja polskiej edukacji. To nie jest dobre myślenie. Trzeba się wyzwolić z takiego myślenia. To nie jest myślenie godne Polski współczesnej i polskich elit i ludzi, którzy się edukacją zajmują. Trzeba podejść do edukacji w sposób dojrzały, opierając się na naszych doświadczeniach. Przede wszystkim sprawa kluczowa. Do oświaty trzeba włączyć wychowanie. Proszę zwrócić uwagę, że od pewnego czasu, od dość długiego czasu, szkoły praktycznie zrezygnowały z wychowania. Szkoły, mówiąc nieładnie, odpuściły wychowanie. To trzeba przywrócić. Oświata i wychowanie, to znaczy wychowanie w bardzo szerokim sensie tego słowa, również wychowanie Wychowanie obywatelsko-patriotyczne, to znaczy wychowanie ludzi bardzo świadomych tego, kim są, w jakim kraju żyją. Tożsamość polska, z której tak jesteśmy dumni, to jest tożsamość, która musi być cały czas zasilana. Ona musi być wspierana poprzez proces nauczania. Dotyczy to historii, dotyczy to języka polskiego, dotyczy to wszystkiego, co wiąże się właśnie z naszą tożsamością. Jeśli natomiast chodzi o nauczanie, to trzeba przywrócić, jak sądzę, rolę podstawowych przedmiotów. Tych przedmiotów, na których opiera się nasze wykształcenie. W tej chwili te podstawowe przedmioty, one się rozmyły. Następuje tak rodzaj swoistych negocjacji pomiędzy grupami edukacyjnymi, które próbują, każda z tych grup próbuje jakiś swój typ nauczania czy jakiś przedmiot wprowadzić do szkół. To jest sprawa absolutnie kluczowa, to znaczy wychowanie ogólne oparte na przedmiotach podstawowych, czyli wrócić do dobrego, dobrego kanonu nauczania. Trzeba także w odniesieniu do edukacji od klasy, od tego poziomu średniego rozwinąć kształcenie zawodowe, które niemal uległo likwidacji. Natomiast jeśli chodzi o szkolnictwo wyższe, my pamiętajmy, że my jesteśmy wprzęgnięci w tak zwaną formułę bolońską, która została przyjęta przez większość krajów europejskich. Ta formuła bolońska się nie sprawdza. Wiele krajów od tego odchodzi. Myśmy też powinni od tego odchodzić. I tej formuły nie trzeba było przyjmować w ogóle, trzeba ją przyjąć w stopniu ograniczonym, ale w każdym razie musimy z doświadczeń, jakie mamy od paru lat, wyciągnąć bardzo zdecydowane wnioski. I jeszcze może jedna sprawa, o której chcę na samym końcu powiedzieć w tym pierwszym wejściu, mianowicie, że państwo polskie powinno też przejąć pewną rolę stymulującą. Czy to jest tak w nauce obecnie, że większość naukowców zajmuje się pisaniem grantów o wsparcie. I te granty oczywiście robią dużo dobrego, ale też te granty powodują, że w wielu dziedzinach nauczania następuje uśrednianie, bo tak naprawdę prowadzi się swoją karierę naukową pod granty, pod możliwości finansowe. To trzeba odwrócić. To znaczy trzeba promować tych naukowców, którzy mają coś oryginalnego do powiedzenia.